Kiedy do mojego gabinetu trafiają pacjenci, pierwszym i najczęściej zadawanym pytaniem jest to, kiedy ta terapia mi pomoże, po jakim czasie będą widoczne efekty, jak długo będziemy musieli tu przyjeżdżać. I w sumie, będąc szczerym, odpowiadając na to pytanie szczerze, musiałbym powiedzieć każdemu, to zależy lub nie wiem, po prostu. I w sumie na tym moglibyśmy skończyć to nagranie, ale nie, w tym odcinku postaram się dogłębnie wytłumaczyć Wam, dlaczego tak jest. Ja nazywam się Mateusz Struniawski. Na co dzień zajmuję się fizjoterapią w bardzo rozległych, szerokich nurtach. Między innymi fizjoterapią, kinezjologią, neuroterapią, elementy hipno wchodzą. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Kiedy terapia będzie skuteczna, kiedy zobaczymy efekty? Tak jak powiedziałem na początku, tego nigdy nie wiemy. To jest jedna wielka niewiadoma. Są pacjenci, którym pomoże po jednej terapii, są pacjenci, którym pomaga po dwóch, po pięciu, czasem po 10. Nie wiem. Ja generalnie zawsze mówię sobie i pacjentom, że ja bym chciał, żeby pomogło jak najszybciej, nawet i po jednej. Chociaż jest to mała pułapka dla mnie i dla pacjentów, bo zbyt duże wymagania wobec terapii mogą być bardzo mylne, błędne i powodujące taką presję, nacisk. Dlaczego się tak dzieje? Każdego ciało jest zupełnie inne, indywidualne. Każdy ma zupełnie inny zespół cech, zespół doświadczeń. Każdy, można powiedzieć, wychował się w innym środowisku, je co innego, ma w ogóle inne uwarunkowania genetyczne. Jest tego pełno. To tak jak, patrzcie, z powrotem do zdrowia. Jeden mówi, że jednego blizna zagoiła się w tydzień, u drugiego goi się w miesiąc. To tak samo zależy to od możliwości adaptacyjnych ciała, z którymi również pracuję, czyli jak ciało przystosowuje się do bodźca, jak ciało adaptuje się w danym stresorze, jak będzie reagować też na daną terapię. Także jak widzicie, jest tego cała masa, żeby to rozwijać. Tak samo to wychodzi u pacjentów, znaczy to wychodzi u pacjentów, to przekłada się na pracę z pacjentem, kiedy właśnie mówię, jeden pacjent fajnie reaguje po jednej terapii, pach, jest super, mamy efekty, jest dobrze. Drugi przyjdzie z podobną dolegliwością, przyjmijmy ból pleców i tak dalej. No i nie jest to do końca to. Wiadomo, wielu pacjentów chciałoby, żeby po pierwszej wizycie był już widoczny ten efekt, ale tak nie zawsze się da.
Każde ciało będzie reagować inaczej, każdy organizm będzie zupełnie reagować inaczej. Tak jak mówiłem wcześniej, po pierwszej terapii może być super, ale niekoniecznie. Raczej bym na to nawet nie liczył. Jeśli nawet jest lepiej, też bym uważał z takim hura optymizmem, żeby zaraz od razu nie brać się za ciężką pracę, za jakieś inne obowiązki albo nie wiem, za ekstremalny sport, bo to niekoniecznie może jeszcze być ten właściwy efekt. Zawsze swoim pacjentom mówię, że zróbmy jedną, dwie, trzy terapie i zobaczmy, co się będzie zmieniać na przestrzeni czasów, jak ciało będzie reagować, ewentualnie po każdej terapii, czy coś się zmieniło, jak się zmieniło, jak dostosować daną terapię, co zmienić w danej terapii. Tego jest dużo, bo tak jak każdy trafia z podobnymi przyczynami, raczej z podobnymi skutkami, tak przyczyny są zgoła zwykle inne. Urazy fizyczne, problemy z biochemią, z trawieniem, z jedzeniem, z jamą brzuszną, blizny, dużo stresu emocjonalnego. Także no naprawdę jest tego masa i czasem przyjdzie przykładowo jednego dnia 10 pacjentów, załóżmy już z tym bólem kręgosłupa lędźwiowego i u każdego terapia będzie zupełnie inaczej wyglądała, będą zupełnie inaczej plasowały się efekty u każdego, no bo tak jak mówiłem, każdy jest zupełnie indywidualny, inny, a terapia, tak jak ja to lubię mówić, musi być uszyta na miarę, jak garnitur, żeby były jak najlepsze efekty, żebyśmy pracowali na przyczynach, nie na skutkach i żebyśmy osiągali właśnie jak najlepsze rezultaty w najbardziej możliwie krótkim czasie. Powiem Wam z mojego doświadczenia gabinetowego, naprawdę to jest różnie. Bywa, że pacjent przyjdzie raz, dwa, może trzy, cztery. Znaczy zwykle to jest takie 3 do 5 wizyt, jest naprawdę fajnie, ale mam pacjentów, którzy naprawdę są u mnie nawet latami, tak? Gdzie mamy jakiś dłuższy stres emocjonalny, wiele, wiele nawarstwionych rzeczy, stare urazy, blizny i tak dalej, gdzie musimy z tym dłużej popracować. No niestety, zejdzie się dłużej. Zawsze też mówię, że dajcie mi i sobie czas. Okej, myślę, że to już wszystko w tym temacie. Napiszcie mi w komentarzach, czy podobał się Wam ten odcinek, czy był dla Was przydatny. A tymczasem do zobaczenia. Cześć.